Przed nami ważny czas. Polska krok po kroku zaczyna wychodzić z pandemii koronawirusa, ale kryzys społeczny wcale się nie zmniejsza. Zagrożenie cały czas jest. Sytuacja na Śląsku pokazuje, że w ostatnich tygodniach zmniejszenie tych restrykcji może powodować trudny czas. Trudny dlatego, że mamy więcej zachorowań, że pojawiają się nowe źródła, nowe ośrodki i tak naprawdę nie wiemy, czy w najbliższych tygodniach, miesiącach nie przyjdzie druga fala koronawirusa. W dniu dzisiejszym zwrócę się do wojewody kujawsko-pomorskiego z pismem, w którym będę prosił o przedstawienie sytuacji przygotowania do drugiej fali koronawirusa. Pan minister Szumowski od kilku tygodni zapowiada, że pierwszy, najtrudniejszy etap za nami, ale prawdopodobieństwo nastąpienia drugiej fali jest olbrzymie. Dopóki nie będzie na świecie szczepionki, która zabezpieczy nas przed tą chorobą, dopóty musimy być gotowi, że miejsca w szpitalach może zabraknąć, że maseczek czy różnego rodzaju środków higieny może być za mało. Dlatego zwracamy się z prośbami i pytaniami o konkretne informacje. Czy szpitale województwa kujawsko-pomorskiego są zabezpieczone, jeżeli będziemy mieli więcej zachorowań? Czy sytuacja związana z dostępnością do łóżek, respiratorów, miejsc w szpitalach, czy opieki nad szpitalami jednoimiennymi jest cały czas organizowana w sposób taki, że jesteśmy pewni, że tych miejsc nie zabraknie? I w końcu zwrócimy się również do powiatowego inspektora sanitarnego w Bydgoszczy, od którego oczekujemy odpowiedzi na podobne pytania i informacji, jak zamierza informować o sytuacji placówki oświatowe, placówki samorządowe w całym województwie. W ostatnich tygodniach tutaj w Bydgoszczy, ale i w Inowrocławiu, w Nakle, w Żninie, w dużych miastach piszą do nas mieszkańcy, którzy zwracają się z wieloma pytaniami. Ale jedno, które powtarza się bardzo często, to jest pytanie dotyczące tego, co z polską oświatą, co z oświatą tutaj w Kujawsko-Pomorskim, w Bydgoszczy i w innych powiatach. Ośrodki, najczęściej przedszkola, rodzice pytają nas, czy możemy coś jako posłowie powiedzieć o zabezpieczeniach jednostek oświatowych. Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o zabezpieczenie? Czy nauczyciele, czy opiekunowie dzieciaków w przedszkolach będą mieli środki dodatkowe? Czy zostaną wyposażeni w maseczki? Jak będzie wyglądała procedura powiadamiania o chorobie, jeżeli rodzice będą mieli podejrzenia, że dziecko jest chore? Komu to zgłaszać? I przede wszystkim, kto za to bierze odpowiedzialność? Wytyczne ministerstwa dają wiele uprawnień wojewodzie. To dzisiaj tutaj, w rękach wojewody kujawsko-pomorskiego jest odpowiedź na pytanie, czy bezpiecznie będzie w polskich szkołach, w polskich placówkach edukacyjnych i czy szpitale są zabezpieczone w odpowiedni sposób. Nie może ten temat pozostawić bez odpowiedzi, tak żebyśmy nie zostali Później zaskoczeni i za dwa, trzy miesiące okazało się, że nikt nad tym nie panuje. Wierzę głęboko, że pan wojewoda i powiatowy inspektor sanitarny są przygotowani, szybkie będą odpowiedzi i nie będzie ściemy. Jak będzie ściema, to to, co tutaj się nie dowiem, pojadę i zapytam pana ministra Szumowskiego, bo nie może być tak, że nie jesteśmy wspólnie gotowi na działania, które mają przeciwdziałać ewentualnej drugiej fali, fali koronawirusa. Piotr Hemmen, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Wszyscy mamy świadomość nadzwyczajnej sytuacji, w której się znajdujemy. Wszyscy w mediach wysłuchujemy komunikatów władz centralnych. Powstaje przekaz, który powinien być jasny, czytelny dla wszystkich, ale ta jasność tutaj u nas w terenie niekoniecznie dla wszystkich jest taka sama. Stąd pytania, które kierowane do Urzędu Wojewódzkiego, do pana wojewody, powinny w każdym elemencie znaleźć właściwą, jasną odpowiedź co do, powiedzmy, wątpliwości, które każdy z nas posiada. Niestety tak nie jest. Informacje, które uzyskujemy albo nie uzyskujemy w urzędzie, niestety te sytuacje mają miejsca. Dzwoniąc, nie zawsze ta informacja jest taka, jakiej oczekiwalibyśmy. Chcemy, aby pan wojewoda posiadał pełnię wiedzy na temat rozwiązań, które przyjęte są centralnie, abyśmy mogli o wątpliwości pytać tutaj na miejscu. Stąd między innymi te nasze pytania, które dzisiaj będziemy u pana wojewody składali. Dziękuję.